Zbrodnia i kara. Z tej powieści należy wyciągnąć następującą naukę. Jeśli cierpisz na paranoję, to nie morduj ludzi, bo nie będziesz w stanie ukryć tej zbrodni. Oczywiście żartuję. Morderstwo w tej książce nie jest żadną zbrodnią. Gdyby Raskolnikow zabił dla pieniędzy albo nawet bez dobrego powodu w złości, nie byłoby problemu. Według Dostojewskiego zbrodnią jest pycha. Nie to, że Raskolnikow zabił, ale to, że uważał, że ma prawo zabić, że jest lepszy od innych. Po pierwsze dlatego, iż pycha jest największym grzechem, gdyż uniemożliwia poddanie się woli Bożej. Po drugie, uniemożliwia także nawiązanie właściwych relacji z ludźmi, to z kolei uniemożliwia tworzenie lepszego świata. Ot cała tajemnica. Fabuła polega na tym, że Raskolnikow morduje lichwiarkę głównie po to, aby udowodnić sobie, że jest do tego zdolny, a następnie przez pozostałe 500 stron powieści świruje, dostarcza poszlak świadczących o własnej winie, po to, aby na końcu się przyznać. Przyznaje się ze względu na prostytutkę, w której się zakochał, a po pewnym czasie spędzonym na katordze mięknie, przestaje być przekonany o swojej wyższości, żyje z nią długo i szczęśliwie. 6 na 10. Proponuję przeczytać zamiast tego Braci Karamazow.